A mi palma nie odbije, nawet w domku na Bahamach. Chatwa ofertami zwisa i powiewa, tak jak hamak. Bo mam w planach inną podróż, także sorry. W przedziale chill wagonu jadę przez właściwe tory.
A pierdolę to. Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Margonem na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy robili to, co w większości, czyli poszukam jakichś herosów. Dzisiaj robimy sobie taki luźniutki odcinek i zobaczymy po prostu, jakie będą... A poczekajcie, zmienię trochę, żeby lepiej było mnie słychać. O, mam nadzieję, że teraz jest lepiej. Trochę mam chrypę, mam nadzieję, że nie będzie tego mocno słychać na nagraniu. Zaczniemy sobie od tego, że Juanem szukam Viviany. Jeszcze jej nie znalazłem, została mi ostatnia mapa, czyli właśnie Szczerba Samobójców, ale znalazłem takie grzyby piękne, więc sobie teraz otworzę. Oczywiście robimy nasze piękne zagadki. Dobra, tu były te dwa skurczybyki. To było gdzieś tu chyba. Dobra, tu. Tego jeszcze nie było. Dobra, te były tu. To było tu. O nie, kurwa, gdzie to było? Czekaj, czekaj. A, tu te dwa. To było tu. To było tu. Nie, tu. Dobra, to tu. No wodrze! Dobra, przepraszam, przepraszam. Dobra, to tu i to tu, dobra. I grzybek, jaki otrzymaliśmy, to piękny, heroiczny, dorodny okaz mroźlarza. Ja nadal nie wiem, co się z nimi robi, bo nagrywam, jeszcze tego pierwszego odcinka nie zmontowałem, a nagrywam już drugi, kurczę. Mimo że są chyba 2 albo 3 dni przerwy, bo mam od 2 albo 3 dni nagrany odcinek, kurczę, z Margonem, ale jeszcze go nie zmontowałem. Ale dlaczego? To może się dowiecie w dalszej części odcinka. Szukam Viviany, no zostały mi raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 respów na tej mapie do sprawdzenia. Jeżeli nie będzie, no to znaczy, że jej po prostu nie ma i tyle. Zaraz, dobra, jest Viviana, a chciałem powiedzieć, zaraz się z wami spotykam, gdzie ona jest tutaj, dobra, czyli, dobra, słuchajcie, nie będę robił cięcia. Nie będę robił cięcia, a patrzcie, już się Mushita zrespiła, a biliśmy ją bez cięcia, kurczę, na tym odcinku, na samym przywitaniu, więc sobie do niej idziemy. Najpierw do Vivianki, później, no bo jako, że to jest heros, później sobie pójdziemy do pani Mushity, która odda nam być może jakiś dobry item. Powiem wam tak, po poprzednim odcinku, bo ten, który już mam nagrany, to wiadomo, że wrzucę go wcześniej. Po poprzednim odcinku i po tych mega słabych dropach, na tym odcinku nie wymagam już totalnie niczego. Nie mam miejsca, więc w razie dobrego dropu to coś trzeba będzie usunąć. Po naprawdę poprzednim odcinku ja naprawdę nie spodziewam się już niczego dobrego od herosów, od E2 i tak dalej, więc nawet o nic nie proszę. Po prostu dzisiaj będę szukał herosów, E2 ewentualnie będę bił i co dropnie, to dropnie. Jak coś dobrego, to super, jak coś słabego, jak to, no to trudno, żyje się dalej. Ubijemy sobie jeszcze Mushitę oczywiście, Beścior, Deimos, Mushita i drop, jaki z niej otrzymamy. Aha, jest na mapie, ale się nie zrespiła. Dobra. No i pięknie Mushita się już zrespiła oczywiście. Bijemy ją, dajemy auto, bo po co na turce. Pazury, pumy, przepiękne. Ja idę szukać dalej herosów. Dzisiaj Chciałbym się skupić na Unii, może kurczę taki lekki powrocik, jakiś obło wesołym Marokańczykiem, zobaczymy, co się uda znaleźć. Dobra, to Sataniel teraz będzie bity. Po Satanielu będzie bity Zufulus Smakosz Serc. Jest zrespiony? Ta, ty, jak go wywaliło do góry! Jaki gość, ale najpierw ubijemy sobie to, bo może zdobędziemy z tego piękne kulki. Niestety nie, bijemy Zufa. Jak dropnie legendę, to muszę coś usunąć, bo nie ma miejsca. Ale oczywiście nie dropnie, więc na spokojnie, moi drodzy, na spokojnie. Teraz tak, wyloguję się z mojego zastępcy, wejdę sobie na Deimos, ubiję sobie Mushitę. Spałem dzisiaj w ogóle 4,5 godziny około, no może maksymalnie, no tak między 4 a 5 godzin dzisiaj spałem. Ubiliśmy sobie Mushitę, dlatego możemy się trochę język plątać. Ubiliśmy sobie Mushitę, relogamy na Debeściaka i mamy tutaj pięknego, złego przewodnika. Kurczę, więc to zwiastuje... Jaki drop? Nie wiadomo oczywiście, nie wiadomo jaki drop, ale możecie zejść do sekcji komentarzy i napisać teraz przewidywany drop ze złego przewodnika, tak jak robimy to na streamach, z Margonem oczywiście. Ja tego złego przewodnika biję, tak jak powiedziałem, nie będę się dzisiaj jakoś ekscytował tym, że kurde, na pewno spadnie legenda, no bo po ostatnim odcinku naprawdę jestem załamany, wychodzę z lekkiego załamania, z lekkiej depresji. Co dropnie, to dropnie. No właśnie. Widzicie, i po co tu w ogóle emanować jakąkolwiek energią, skoro jesteś przez to Margonem? Nie przeklnę. Będę dzisiaj prowadził odcinek kulturalnie. Postaram się przynajmniej. Po 4 dniach wracam do nagrywania tego odcinka, jak teraz zdążyłem zauważyć. Chyba, o, teraz kamerka jest idealna. Ale co z tego oczywiście? Znalazłem pięknego herosa, ale stwierdziłem, że zanim sobie go ubijemy, to ubijemy sobie najpierw zagajników. Być może nawet będzie dwóch stało, zobaczymy. Poskramiacz hydru już jest ubity, jak widzicie, drop jaki poleciał to żaden, bo po prostu nic nie dropnęło. Teraz idziemy na pogromcę gryfów i zobaczymy, czy on w ogóle będzie stał, ale chyba nie stoi. Więc możemy się przelogować elegancko na debeściaka, ale chyba musimy to zrobić przez główny panel, tak mi się wydaje przynajmniej. I tutaj znaleziony heros to zły przewodnik, który zrespi się w Andarum. Na dość dziwnym respie, szczerze powiedziawszy. Nie spotykam tutaj go za często, no ale cóż, jak się pojawił, to go oczywiście ubijemy. Ja trzymam kciuki oczywiście za zbrojkę z niego legendarną, ale na magiczne, no bo ta na fizyczne, kurczę, już nie jest mi potrzebna za bardzo. A taką na magiczne postacie bardzo bym przygarnął, ale niestety jej w tym odcinku nie przygarnę, chyba że jeszcze jednego znajdę, no. Kto wie, kto wie, ale póki co niestety musimy się zadowolić zwykłym zwojkiem. Kurde, powiem wam tak, że ja tak bardzo ubolewam, że nie mam na Unii postaci na Orlicę, kurczę, bo na tą Orlicę często ludzie wołają. To jest jeden z moich ulubionych tytanów, bo jest to taki tytan, od którego moja przygoda z Margonem, nazwijmy to, zaczęła się. I kurde, właśnie teraz wołali na Orlicę. Czy wy to zobaczycie? Nie, ale możecie będziecie widzieli O, widzicie? Kamaszy córy powietrza właśnie spadły. Kurde, no, już nawet nie chodzi mi o te legendy, ale kurczę, no tak bym chciał tą orlicę bić. A jedyny chyba świat, na którym mogę tą orlicę bić, to jest Syberia, jak dobrze kojarzę. Tak, na Syberii mam faktycznie postać, którą ona się nazywa Repiszon w sumie, chyba nawet mam dwie postacie, jak się nie mylę. Bo mam i swojego tropka tego z Narwhals i z tego kurczę, paladyna mojego z nuthei. Tak? Dobrze mówię? Chyba dobrze mówię. Kurczę, jest tutaj pogromca gryfów, byśmy go sobie ubili, bo znalazłem kolejnego herosa, ale żeby nie było tak, że są sami herosi, to ubijemy sobie jeszcze tego pogromcę gryfów, pójdziemy później na poskramiacza hydr i dopiero wtedy ogarniemy sobie herosełka pięknego, którego już znalazłem, więc robię cięcie. Dobra, cięcie trwało aż chyba 2 sekundy albo 3, coś takiego. Pogromca już jest, oczywiście ubijemy sobie go na auto. Dobrze, że zwojki dropnęły, bo nie mam ich za dużo, jak sami widzicie, tylko 7 w sumie. Bo tutaj nigdzie w innych torbach... A nie, to jeszcze mam 7 w sumie. No dobra, to nie było tak tragicznie z nimi, jeśli chodzi o te zwojki, o ilość. Co to jest? Pas kowboja, jaki ładny, kurde. Dobra, to ubijamy sobie jeszcze poskramiacza hydry. Tak, on już jest zrespiony, więc jest masno. I kurde, lecimy sobie na pięknego, piekielnego kościeja, którego znalazłem. Kurde, mogę wam nie mówić, ale dobra. I tak już za sekundę będziecie to wiedzieli i będę musiał pewnie się zalogować. Tak, oczywiście, bo to jest takie głupie, że ten dodatek nie pozwala logować, przelogowywać nam się. Change server, chodzi mi o ten dodatek. Ten dodatek między postaciami na naszym koncie pozwala nam się normalnie przelogowywać. I kiedyś było tak, że jak jesteście na swoim zastępcy, to możecie się przelogować na swoje konto po prostu właśnie przez ten dodatek. A teraz, kurde, już nawet jest tak, że zastępcy nie możecie się przelogować na swoje konto. To jest, kurde, dziwne. Nie wiem, czemu to się zmieniło. No bo ze swojego konta na konto zastępcy nigdy nie mogliście się przelogować, no ale to jest inna jakby... O kurde, co on mnie tak zgnoił? Przepraszam. A, bo ja miałem 60%. Ty, no nie mów, że padnę na kostku, bo chyba nie wiem, co zrobię. Dobra, wezmę się uleczę, co? Bo ja tak go biję, kurde, dość pewnie, a żeby on tu czegoś nie odwinął, kurczę. Dobra, to co? Klikam to i zobaczymy, co dropnie. Piękny kościany amulet, piękny unikat, przepiękny wręcz. No i co? Jakiś herosek by się teraz przydał, a może już chyba wiem, jaki to może być heros. Jesteśmy na poskramiaczu hydr, oczywiście, poskramiaczu hydr. A co to oznacza? To oznacza tyle, że możecie się domyślać, że kolejny heros został znaleziony i faktycznie macie rację, jeżeli tak myśleliście, ej, dałem auto, aha, dobra, okej. Jeżeli tak pomyśleliście, to macie rację, gdyż kolejny heros został znaleziony, a jaki heros to jest? No nie mogę wam powiedzieć, ale możecie się również domyślić i możecie teraz w komentarzu obstawić, co to będzie za heros.
Nie jest to trudne, bardzo często się u mnie pojawia na kanale i jest gnojem, nigdy mi nie dał legendy, ale mam nadzieję, że kiedyś mi da. To jest taka maciupeńka podpowiedź, jak zresztą widzicie. Dobra, użyjmy sobie zwoju, żeby nie zapierdzielać zbyt daleko. Pójdziemy sobie tutaj na Zagaja jeszcze trzeciego. To jest pogromczyni Manticore, tak, jak dobrze pamiętam, a chyba dobrze pamiętam. Patrzcie, jak daleko stoi, ja pierdykam, zobacz na to. Tu jest jej resp normalny, a stoi aż tutaj. No to nieźle, niedługo kurwa będzie przy wejściu stała. Pogromczyni Manticore, co ty mi oddasz? Pewnie legendarne łapki z ciebie dropią chyba, tak mi się wydaje przynajmniej. Te strzałki w sumie ja sobie mogę z nich brać, bo one są w miarę na mój level. No i dobra, teraz już nie zrobię tego błędu, że przeloguję się za pomocą dodatku, tylko wyloguję się stąd i kliknę tutaj debeściak i jestem oczywiście na pięknym złodzieju, który również nie odda mi nic dobrego, więc ja nawet na to nie liczę. Zbiję go byle szybciej. Piękna mikstura ucieczki, mam to w dupie, kliknąłem, bo myślałem, że mam miejsce, oczywiście nie mam jak zawsze. Wydaje mi się, że kiedyś dropnę legendę, jakąś, nie wiem, czy z Herosa, czy z czegoś innego, po prostu dropnę legendę. Nie zwrócę uwagi na to, że mam zero miejsca i jej nie wezmę. I wspomnijcie kiedyś moje słowa, naprawdę, tak mi się kurde wydaje. Otworzę sobie, co to jest w ogóle. Aha, mroźlarza dostałem jakiegoś, no to nieźle, dobra. No i kolejne bicie zagajników. Jest, jak widzicie u góry tutaj zły przewodnik znaleziony, ale niestety nie mogę na niego iść, bo gościu napisał, że bez magicznych, a więc no niestety, niestety nie tym razem nie ubiję sobie tego przewodnika na Unii, nad czym bardzo ubolewam oczywiście, no bo również chciałbym na tym odcinku jeszcze jakiegoś herosa ubić, no ale no niestety, no widzicie, wiecie jak jest, ubijemy sobie jeszcze tych zagajników, ja się uleczę, żeby czasami tutaj nie paść, a przy okazji zrobię sobie jedno miejsce wolne, oczywiście ubijemy go na szybkiej, pięknie, azurytowe ostrze błyskawic, przepiękny item, jak widzicie, w ogóle, ale naprawdę, ten item mi się mega podoba. Niektóre itemy w Margonem, mimo że są zwykłe, to są tak zarąbiście wyglądające, że aż dziwne, że nie mają jakiejś wyższej, nazwijmy to, rangi czy jakości. Poskramacz hydry jeszcze na nas czeka tutaj. Ubijemy sobie go. No i oczywiście, jako że bijemy dwójki w tym odcinku, a po nich są herosy, no to teraz nie będzie inaczej. Teraz nie będzie inaczej, ok. Teraz nie będzie inaczej, bo kurczę, klepiemy sobie poskramiacza i relogamy sobie na debeściaka, czyli na mojego pięknego tropiciela na świecie Infinity i tam bijemy sobie pięknego herosa, którego kojarzycie bardzo z moich odcinków i herosa, który kiedyś oddał mi legendę. Jaki to heros? Oczywiście jest to karmazynowy mściciel, którego znalazłem na jednym, no nie na ostatnim, no bo szedłem z groty i poszedłem w lewą stronę, więc ten resp sprawdziłem ten, no i tutaj, czyli na trzecim respie, więc zostało mi tam pewnie koło 8-9 respów na tej mapie, a tak przeszukane wszystkie respy od samego początku. Nie mam miejsca, muszę o tym pamiętać, że nie mam totalnie kurczę miejsca, więc w razie czego to może usunę tego grzyba, bo on raczej mi się do niczego nie przyda. Karmazynowy mściciel oddaje mi cynobrowe cięcie zemsty.
No niestety nie jestem z tego zadowolony, ale tak jak powiedziałem w tym odcinku nie będę jakoś mega emocjonalnie reagował na słabe dropy, ani na dobre dropy, których zresztą nie było. No to był taki luźny odcinek, mam nadzieję, że Wam się spodobał, bo powiem Wam, że mi naprawdę formuła takiego odcinka bardzo się podoba, że bez jakichś tam, jakichś, kurwa, ciężki jest polski język, bez jakichś większych, kurde, bez większego spinania się o te dropy, o tych herosów. Co będzie, to będzie na odcinku i takie odcinki są też przydatne na pewno na tym kanale, bo pozwalają nam się wyciszyć, tak jak mi teraz się pozwoliły wyciszyć i pozwoliły mi na to, żeby się z wami pożegnać. Jeżeli odcinek wam się spodobał, to kliknijcie łapkę w górę, zostawcie suba, dzwonek, jeżeli chcecie być totalnie na bieżąco i napiszcie piękny komentarz, który być może dostanie ode mnie serce, więc jest o co walczyć. <laughs> Oczywiście. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Elkoni.